Tak wygląda człowiek przeglądający Oto Dom w 2025 roku. A to jest streszczenie drugiego odcinka Daredevil Odrodzenie. Rozpoczynamy od przemowy nowo wybranego burmistrza, Fiska, który mówi, że Nowojorczycy są silni i nie potrzebują żadnego człowieka w stroju pająka,
I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
ani też gościa z czachą na klacie czy z maską diabła. A na koniec składa wszystkim życzenia noworoczne. Potem mamy scenę na stacji metra, gdzie jakiś ziom jest oklepywany przez dwóch innych typków, a pomaga mu ten ziomek. Oklepywany ziom ucieka. Jeden z napastników kończy jako płyn do spryskiwaczy dla metra, a trzeci ziomek okazuje się być policjantem
NYPD, do not move!
i zatrzymuje naszego bohatera. Dostajemy BB Report, w którym ludzie rozkminiają, czy silni mają obowiązek bronić słabszych, a w swoim nowym gabinecie Fisk czyta, z kim musi się spotkać. Sporo randomów, chociaż może najpierw niech spotka się z dietetykiem. Później mówi coś, że jego ojciec nikogo nie szanował, a on ma problemy z żoną, Vanessą, które musi przepracować. Czyli typowy polski dom. Matt na komisariacie podsłuchuje, jak policjanci biją Hectora. To ten ziomek z akcji z metra, który rzekomo zabił policjanta i postanawia go reprezentować. Fisk stoi w korku, bo w drodze jest jakaś dziura, więc mówi robolom, załatajcie to.
I want you to stop what you're doing and fill that hole.
Kurde, błagam o takiego Fiska dla polskich dróg po zimie. McDuffie na początku trochę się wkurza, że Matt wziął tą sprawę Hectora, ale finalnie przekonuje ją, żeby mu pomogła. Cherry mówi mu, że gliniarz, który przeżył, zeznał, że został bezpodstawnie zaatakowany i nie było tam żadnej innej ofiary. I jeśli Matt weźmie tą sprawę, to będzie on kontra cała nowojorska policja. Na co Matt mu odpowiada:
Zwyciężymy, rozliczymy.
Przy pierwszej rozprawie sąd postanawia nie zezwolić na wyjście Hectora z aresztu za kaucją. Daniel, czyli taki śmieszny ziomek od Fiska, załatwia Bibi spotkanie z Kingpinem. No, pewnie chłopak na coś liczy. Okazuje się, że jej wujkiem był Ben Urich, czyli gość, którego Fisk zabił w trzecim sezonie. Bibi mówi Fiskowi, że krążą pogłoski na temat tego, że komendant policji chce odejść. A jeśli to zrobi, postawi to Fiska w bardzo złej sytuacji, bo za nim odejdą inni policjanci.
If you lose the cops, you lose the city.
Heather jest na spotkaniu o swojej książce, jakiś dziwny gościu chce się zapisać do niej na terapię, a na spotkanie trafia również jeden z pracowników Fiska.
Co za przypadek.
Może po prostu lubi dobrą książkę. Nie oceniajmy książki po okładce. Na pogrzebie policjanta z metra Fisk chce przekonać do siebie komisarza policji, żeby nie odchodził. Ten jednak mówi mu:
A ja mam to w dupie.
McDuffie i Cherry odwiedzają żonę Hectora i próbują ją przekonać, żeby pojawiła się w sądzie, bo to może pomóc Hectorowi.
A Cherry znajduje kostium Białego Tygrysa w pokoju obok. Dzwoni do Matta i informuje go o kostiumie. A ten konfrontuje się z Hectorem i mówi mu, że powinien mu powiedzieć o tym, że jest Białym Tygrysem, bo sprawa i tak jest bardzo ciężka do wygrania.
Jest bardzo źle. Jest tragicznie.
Hector odpowiada mu, że faktycznie powinien mu o tym powiedzieć, ale tak naprawdę to on po prostu próbuje pomagać ludziom, odkąd nie ma Daredevila. Komisarz Gallo przychodzi do Fiska z wypowiedzonkiem, a ten uśmiech, kiedy kładziesz wypowiedzenie. Jednak jego radość szybko się kończy, gdy Fisk pokazuje mu zdjęcie dzieciaka, którego Gallo chciał utrzymać w tajemnicy. No i przez to postanawia zostać. Matt mówi sędziemu o tym, że Hector jest Białym Tygrysem. Jednak prosi o to, żeby sąd pominął ten fakt przy rozprawie. Sędzia finalnie zgadza się i zakazuje oskarżycielowi wspominanie o Białym Tygrysie. Cherry mówi Mattowi, że nie udało mu się znaleźć świadka z metra i że Matt zaczyna traktować tą sprawę zbyt personalnie. A ten mu odpowiada, żeby zluzował gacie. Murdock śledzi policjanta z metra do jego domu, a Heather przyjmuje Fiska i Vanessę na terapię dla par. Vanessa mówi, że gdy Fisk przechodził rehabilitację, ona ogarniała całą firmę, która rozkwitła, ale ona jednak czuła się samotna.
Życie.
Fisk natomiast jednym zdaniem mówi, że po prostu nie chce stracić żony. Matt podsłuchuje rozmowę policjantów, z której dowiaduje się, gdzie jest świadek i o tym, że chcą go zabić, po czym leci pod usłyszany adres. Świadek to Nicky Torres, którego Matt ostrzega przed tym, że policjanci będą chcieli go zabić i pomaga mu uciec. A gdy policjanci wbijają do mieszkania Torresa, <laughs> zastają tylko uśmiechniętego prawnika. Spuszczają mu wpiernicz, po czym chcą go zastrzelić, ale wtedy Matt przypomina sobie, że to dopiero drugi odcinek i jeszcze cały sezon przed nim. I rozwala ich jak na Daredevila przystało. Jeśli spodobał wam się ten film, to oczywiście kliknijcie suba, dajcie łapkę w górę, to naprawdę pomaga. Dzięki.